To słowo żniwo z dzisiejszej Ewangelii odnosimy oczywiście do ogromu pracy apostolskiej, która czeka wszystkich, którzy się trudzą przy głoszeniu słowa. Nie tylko księża, ale też osoby świeckie oczywiście. Trzeba też mieć na uwadze to, co Jezus powiedział w innym miejscu Ewangelii do uczniów, że wysyła ich po to, żeby zabrali coś, przy czym się nie natrudzili, bo tak jak święty Jan Chryzostom zaznaczał w jednym ze swoich komentarzy, że to ziarno zostało już zasiane o wiele wcześniej przez proroków. My to słowo żniwo możemy też odnieść do naszego życia. Też zbieramy pewne żniwo, zbieramy pewne owoce, bardzo często dobre, i jest taka pokusa, żeby te owoce przypisać tylko samym sobie. Tymczasem, gdybyśmy mieli właśnie minutę na przygotowanie się do spotkania z Jezusem, to może warto byłoby stanąć przed Nim z taką pokorą, że to przecież nie ja byłem taki zdolny, żeby to w sobie wypracować. Pewnie trochę się do tego przyczyniłem, ale w dużej mierze była to praca innych osób, które mi pomogły, które coś we mnie kiedyś zasiały. Niech to słowo dzisiaj właśnie pomaga nam stanąć w pokorze przed Panem Bogiem i stanąć we wdzięczności, w duchu wdzięczności wobec tych wszystkich, dzięki którym mogę dzisiaj zbierać w moim życiu takie, a nie inne żniwo.